W rocznicę uchwalenia Konstytucji 3 maja w Płocku odbyły się uroczystości upamiętniające to wydarzenie. Obchody rozpoczęły się mszą odprawioną w katedrze w intencji ojczyzny. Po zakończeniu nabożeństwa jego uczestnicy przeszli w okolice płyty Nieznanego Żołnierza. Przemówienie wygłosił prezydent Płocka Andrzej Nowakowski.
Trzeba o tym pamiętać. Także dzisiaj, że nie wystarczy tylko konstytucji uchwalić, że trzeba także jej przestrzegać. Trzeba być jej wiernym, stawiając dobro ojczyzny na pierwszym miejscu. Być wiernym wartościom, które legły u podstaw jej uchwalenia. Szacunku do każdego człowieka, miłości do ojczyzny. Pamiętajmy także o tym i dziś, kiedy tuż za naszą wschodnią granicą znów toczy się wojna, a imperializm rosyjski daje o sobie ciągle znać.
Kwiaty złożyli m.in. przedstawiciele samorządu, parlamentarzyści, kombatanci, harcerze, reprezentacje szkół, uczelni wyższych, służb mundurowych i partii politycznych. Po raz pierwszy w Płocku odbył się maraton czytania Konstytucji. Podzieloną na fragmenty ustawę zasadniczą czytali chętni mieszkańcy i przyjezdni, którzy tego dnia odwiedzili nasze miasto. Dzień wcześniej na Starym Rynku płocczanie uczcili święto flagi Rzeczypospolitej Polskiej. Wystąpiły dzieci i młodzież ze Szkoły Podstawowej Specjalnej nr 24 oraz zespół Dzieci Płocka. Punktem kulminacyjnym było wspólne zdjęcie płocczan z biało-czerwoną. Remont ulicy Łukasiewicza wkroczył w nowy etap. 28 kwietnia wykonawca rozpoczął pracę na dwóch kolejnych odcinkach. Od ulicy Nowowiejskiego do Alei Kobylińskiego oraz od Alei do skrzyżowania z ulicami Tysiąclecia i Miodową.
Te fragmenty drogi trzeba było zamknąć dla ruchu, a dojazd dla mieszkańców jest możliwy od strony ulicy Tysiąclecia. Przejezdne dla wszystkich pozostają natomiast skrzyżowania. Roboty rozpoczęły się od sfrezowania starej nawierzchni. Kolejnym krokiem będzie rozdział kanalizacji ogólnospławnej i budowa kanalizacji deszczowej. Później drogowcy ułożą nową nawierzchnię, chodniki i drogę rowerową. Plany zakładają, że prace na wspomnianych odcinkach ulicy Łukasiewicza potrwają do końca wakacji.